George Russell zwycięzcą Grand Prix Kanady, a zaraz za nim Max Verstappen oraz Kimi Antonelli. W najnowszym odcinku Flesz 1 wita Was Natalia Szukała, a razem ze mną są Oliwia Gramza.
Cześć.
Oraz Patryk Szymański.
Cześć wszystkim.
Powiedzcie, jak w ogóle podobał Wam się wczorajszy wyścig, ponieważ można powiedzieć, że wielu zawodników poprawiło swoje miejsca z kwalifikacji, bo aż 9 było wyżej niż w sobotnich starciach.
Szczerze mówiąc, nie powiedziałabym, że ten wyścig był jakiś porywający aż do ostatnich 10 okrążeń, może trochę więcej. To wtedy gdzieś tam zaczęło się robić trochę gorąco. No i wiadomo, że już tutaj pewnie sobie o tym porozmawiamy później, ale Lando Norris nam zafundował te dodatkowe emocje swoim manewrem niesamowitym. Ale ogólnie, szczerze mówiąc, nie powiedziałabym, że to był jakiś genialny wyścig, szczerze mówiąc.
No ogólnie w tym roku mamy problem z atrakcyjnością tych wyścigów. Zaczęło się bardzo fajnie w Australii, a mam wrażenie, że im dalej, tym gorzej, tym nudniej i znowu tak naprawdę wydarzenie z końcówki wyścigu trochę ten wyścig ratuje, bo inaczej skończyłoby się pewno tak, jak wszyscy jechali, czyli Russell, Verstappen, no i Antonelli albo McLareny, zaraz sobie o tym powiemy, bo manewr Lando Norrisa zepsuł wyścig nie tylko jemu samemu, ale też koledze z zespołu. Ale zaraz do tego przejdziemy. Co do atrakcyjności, no nie porwał ten wyścig, spodziewałem się czegoś więcej. Była fajna walka na pit stopy, na różne strategie zespołów. Też nie było kierowcy, który prowadził, który miałby jakąś dużą przewagę. Raz Max Verstappen się do George'a zbliżał, raz był dalej, także no to też nie była taka dominacja jednego kierowcy. No ale Kanada przyzwyczaiła nas do tego, że też te wyścigi bywały dużo bardziej ciekawsze i te walki o zwycięstwo też bywały dużo <laughs> bardziej ciekawsze, także no co, pozostaje powiedzieć to, co w każdym programie, może za tydzień w kolejnym wyścigu będzie lepiej.
Znaczy jeszcze, przepraszam, tylko że jakby przerwę jeszcze to o tyle jedynie powiem, że fajne było to, że mieliśmy innego zwycięzcę, mieliśmy tego Mercedesa na podium, pierwsze podium Antonellego, więc gdzieś tam same wyniki może były ciekawsze, ale jeżeli chodzi o emocje, no to takie powiedzmy końcówka jedynie.
Do tego jeszcze przejdziemy, ale prócz czołowych nazwisk dużo czasu antenowego skradł Albon, któremu w wyścigu silnik odmówił posłuszeństwa, a w kwalifikacjach oderwała się osłona silnika, co też rzadko się zdarza.
No, rzadko się zdarza, ale Williams takie przygody miał już w poprzednich latach. W tym sezonie jest bardzo dobrze. Albon też zaczął bardzo dobrze, no ale ta Kanada mu ewidentnie nie wyszła. Nie dogadał się też z mechanikami na początku wyścigu. Nie wiedział, jedni chcieli, żeby zjechał, on nie chciał zjeżdżać. Później jak już chciał zjeżdżać, to też nie zjechał.
No i wyścig ostatecznie zakończył i też ta przygoda, gdzie tam wyjechał na trawę, podbiło mu bolid na pierwszym okrążeniu. Także no, Albon nieudany wyścig od pierwszego okrążenia, nieudane też kwalifikacje, chociaż udało się ten bolid po czerwonej fladze na szybko poskładać. No ale Alex Albon ma za sobą poprawny sezon, tak samo jak Williams i myślę, że po prostu to jest taka wpadka, a w kolejnych wyścigach będzie lepiej.
Znaczy Williams dla mnie jest takim zespołem, od którego ja bym jeszcze nie oczekiwała jakiejś takiej solidnej formy, która by trwała jakoś dłużej. Ja mam wrażenie, że tutaj może być tak, że ten zespół jednak wychodząc z tych lat jakby trochę gorszych występów, właściwie to mało powiedziane <laughs> czasami, ale nie można od nich jeszcze oczekiwać takiej dużej regularności. Myślę, że tutaj po prostu akurat poszło gorzej, pójdzie lepiej, więc tutaj z Williamsem ciężko chyba przewidzieć. No ale też fakt tego, że te silniki Mercedesa są bardzo awaryjne, na to trzeba zwrócić uwagę, bo i w Astonie były awarie, i w Mercedesie też, więc coś się tutaj ewidentnie dzieje. No a te odlatujące części bolidu, odsłaniające cały bolid od środka, to tylko jakby dla konkurencji gratka. <laughs>
Chociaż tak warto wspomnieć, że wczoraj kierowcy Williamsa z 2019 roku święcili swoje triumfy.
O, no właśnie.
Najgorszy Williams od lat, najgorszy bolid w stawce od lat, a tutaj George Russell wygrywa Grand Prix Kanady, Robert Kubica razem ze swoją ekipą wygrywa wyścig Le Mans, więc no, czy może być lepiej? Williams 2019 był obiektem kpin i żartów, a wczoraj <laughs> byli już kierowcy, święcili swoje triumfy, także jak to się wszystko szybko potrafi zmienić.
Tak, i wczoraj jeden aktualny kierowca Williamsa, Carlos Sainz, mógł zdobyć jeden punkt, zajął 10. miejsce. W dziesiątce również znaleźli się Nico Hülkenberg i Fernando Alonso, co może cieszyć, ponieważ ta forma tak naprawdę wzrasta dopiero u nich.
No szczególnie u Fernando Alonso, którego nie doceniałem na początku.
No było ciężko.
Z tego co wiem, wyprzedził już w
<laughs>
Stroll 17 we wczorajszym wyścigu.
klasyfikacji. Tak, a to do tego jeszcze przejdziemy. Z tego co wiem, Fernando już wyprzedził mojego ulubionego zawodnika w klasyfikacji generalnej, ale trochę długo mu to zajęło. A już tak całkiem serio, bardzo dobra jazda Fernando Alonso przez cały weekend. Nie jest to pierwszy raz. Pamiętam, że w Monako również prezentował się bardzo dobrze, tylko tam awaria bolidu niestety zepsuła mu dalszy wyścig. Też dojechałby pewno na tym piątym, szóstym, siódmym miejscu. Patrzymy, mieliśmy dwójkę McLarena, mieliśmy Red Bulla, mieliśmy dwójkę Ferrari, no i właśnie Fernando, no i oczywiście Mercedesy i Fernando Alonso jako ten best of the rest, jak to się mówi. Także cieszy, że ta forma Fernando wraca i myślę, że będzie już stabilnie do końca sezonu w tych punktach dojeżdżać, jeśli nie będą przytrafiały się takie rzeczy. A co do Hülkenberga, no to drugi wyścig z rzędu z punktami, to nie takimi byle jakimi, bo 4 punkty wpadły na jego oczko. No i patrząc na to, w jakim bolidzie jeździ, no to naprawdę dobry występ. Poprawny występ też jego kolegi z zespołu, także Kick Sauber nie ma za sobą takiego złego czasu.
Nico Hülkenberg poprawił swój wynik z kwalifikacji o 4 pozycje, więc to jest bardzo dobry wynik.
No generalnie Hülkenberg w ogóle to chyba jest jakieś takie moje <laughs> największe zaskoczenie ostatnich wyścigów, bo to jest 5. i 8. miejsce, to w ogóle gdzieś tam chyba nie do pomyślenia było, bo Sauber był takim zespołem, który gdzieś tam miał być na szarym końcu, raczej jakby ciężko ze zdobywaniem punktów, a tu się okazuje, że mamy zupełnie, no o, właśnie, że Alpine jest na końcu, a tu mamy zupełnie coś innego, tak samo Fernando Alonso, bardzo dobre kwalifikacje też, 9.
Że Alpine jest na końcu.
ostatnio chyba miejsce, teraz 7. I jakby to też jest dobry znak, że coś tam zaczyna się zmieniać, bo ten początek sezonu dla Fernando Alonso był, no, wyglądał bardzo, bardzo słabo.
Myślę, że możemy przejść do gwiazd niedzielnego wyścigu. Może zaczniemy od Mercedesa, pierwsze i trzecie miejsce i pierwsze podium Antonellego, młodego kierowcy.
Nie będę się chwalił, że przewidziałem to, że ten właśnie kierowca wraca do nas w całej odsłonie.
Wraca do nas nasza <laughs> karta.
Kimi Antonelli bardzo dobrze wczoraj pojechał, bardzo dobry manewr na starcie tego wyścigu, kiedy wyprzedził Oscara Piastriego, później się przed nim bronił, zaczął jeszcze doganiać Maxa Verstappena, natomiast po pit stopie Holender trochę Włochowi młodemu uciekł. Natomiast Antonelli dowiózł to miejsce na podium. Pozostaje pytanie, co gdyby Lando Norris nie zepsuł wyścigu sobie i koledze, bo tak, także nie wiadomo, jakby to się to wtedy potoczyło, ale cieszy to, bo Antonelli ma za sobą kilka nieudanych występów i nie do końca z jego winy, bo to były awarie bolidów albo fatalny występ w Monako, tam cały Mercedes zawalił cały weekend po całości, tam George Russell ze złości skracał sobie już szykany.
O tym jeszcze powiemy.
Także należało się to Włochowi, bo miał bardzo dobre wejście, jak na swoje możliwości, to, że ma dopiero 18 lat, jeśli się nie mylę, 17, 18, 18 lat, no i to w jakim bolidzie jeździ, no i kogo tak naprawdę zastępuje, bo wiemy, że sezon temu występował tam jeszcze Lewis Hamilton, teraz jest Antonelli, także bardzo dobry weekend całego Mercedesa.
18. No mówisz, że 18 lat faktycznie, bo jakby Kimi jest trzecim najmłodszym kierowcą po Maxie Verstappenie i oczywiście jakim jeszcze zawodniku? Patryk, to dla Ciebie pytanie. Kto jeszcze był młodszy, jak zdobywał podium?
Pewno Robert Kubica.
Lance Stroll.
A, o.
<laughs> Tak, więc jakby faktycznie fajnie, że to podium się udało zdobyć. No, jakby Kimi Antonelli faktycznie tym manewrem na starcie sobie głównie w ogóle imponujące to jest, jak on się ściga. I tym manewrem sobie faktycznie ustawił trochę ten wyścig. Też pozostaje pytanie, co by się działo, gdyby kierowcy McLarena mieli szansę może coś jeszcze zdziałać, ale no nie dowiemy się, ale myślę, że koniec końców fajne jest to, że sobie zdobył to podium. No i to jest w ogóle pierwsze podium w tym sezonie bez kierowców McLarena, więc myślę, że No zobaczymy, co będzie dalej z Mercedesem, bo to faktycznie jest ich bardzo dobry występ.
Tak.
On był trochę, powiedzmy, od początku wyglądali bardzo dobrze, ale też nie było takiej pewności, że na pewno będzie tak super ze względu też na temperatury. I w ogóle jestem ciekawa, co dalej z Mercedesem, bo nie jestem w stanie ocenić, czy to faktycznie jest ich taki jakby, czy idą w górę, czy to po prostu była kwestia toru, bo jednak jest to dosyć specyficzny tor i też zobaczymy, co będzie na trochę szybszych torach z Mercedesem. No ale fajnie, fajnie było to widzieć, że właśnie wygrał Russell i Antonelli na trzecim miejscu.
Właśnie George Russell wygrał pierwszy raz w tym sezonie, jednak spotkało się to z kontrowersjami, między innymi przy samochodzie bezpieczeństwa, kiedy Russell tak gwałtownie hamował, co można było zauważyć, to spotkało się też z protestem ze strony Red Bulla. Co o tym w ogóle sądzicie? Ponieważ kary za to nie będzie. Sędziowie uznali, że tutaj nie ma w ogóle problemu. Mercedes się obronił tym, że George Russell zamierzał zostawić po prostu odpowiednią odległość za samochodem bezpieczeństwa i Russell, patrząc w lusterka, nie chodziło mu o to, żeby Max Verstappen go wyprzedził, może dostał ujemne punkty, co by go wykluczyło, ale po prostu chciał zobaczyć, czy Max by w niego po prostu nie wjechał przez przypadek.
No nie takie gierki z Maxem Verstappenem. George Russell chciał wyjść na mądrego, a skończył trochę jako pośmiewisko kibiców, którzy bardziej niż jego zwycięstwo zaczęli wyśmiewać ten manewr za samochodem bezpieczeństwa. Tak jak powiedziałem, nie z Maxem Verstappenem takie rzeczy. Gdyby tam był na przykład Lance Stroll, być może zakończyłby wyścig i sobie, i właśnie Russellowi. Natomiast no ja powiem szczerze, nie byłem pewny tej decyzji, chociaż no już wiadomo było po wyścigu i te szanse, że Russellowi zostanie przyznana kara, w rezultacie czego straci podium, będą minimalne. Ale no ja tak bardziej trzymam w tym wypadku stronę Maxa Verstappena mimo wszystko i uważam, że ten manewr oczywiście był zamierzony. George Russell wie, że Max Verstappen jest jeden punkt karny od zawieszenia na kolejny wyścig. Chciał to wykorzystać, natomiast nie wyszło mu i tak naprawdę możemy mówić tutaj o szczęściu, że Holender wykazał się tym refleksem i nie wjechał w Maxa Verstappena, Jezu, w George'a Russella, nie w Maxa Verstappena, ale później oczywiście George Russell już zaczął się skarżyć, że Max Verstappen go wyprzedza, także tutaj ten manewr był bardzo kontrowersyjny.
George'a Russella.
No ale George Russell wygrywa. Myślę, mimo wszystko pokuszę się o taki hot take, że będzie to ostatnie zwycięstwo George'a Russella w tym sezonie, ale ma za sobą dobry sezon. Na razie zobaczymy, jak będzie w drugiej części.
No cóż, Russell już kończył wyścigi za safety carem, zdarzało się <laughs> tak, że powiem szczerze, że no myślę, że jeżeli już chciał robić takie numery, to można by było spróbować zrobić to w jakiś inny sposób. No generalnie Relacja w ogóle obu panów jest napięta. Też się zastanawiałam, jak to będzie w pierwszym zakręcie tego wyścigu, ale no generalnie ja też trzymam stronę Maxa Verstappena, bo to było dosyć takie perfidne. I no Red Bull oczywiście złożył protest i za jakby niesportowe zachowanie Russella. No nic się dalej nie podziało. No w sumie się nie dziwię, że nic się dalej nie podziało, ale no było to takie raczej średnie.
Mhm.
No ale nie wiem, czy mi przyćmiło to zwycięstwo George'a Russella, ale trochę może taka skaza pozostała.
Zaraz za podium był Oscar Piastri z McLarena. Norris, tak jak powiedzieliśmy, nie ukończył wyścigu. W ogóle, co w głowie miał Lando Norris, próbując wyprzedzać przy bandzie swojego kolegę z...
Szczerze mówiąc, <laughs> na początku nie wyglądało tak źle, dopóki nie zobaczyłam kamery z onboardu Lando Norrisa, bo nie mam żadnego absolutnie wytłumaczenia, gdzie on chciał pojechać i co się działo w jego głowie i gdzie on chciał, tam po prostu, gdzie on widział miejsce, to nie wiem i nie wiem, co się działo w jego głowie, ale Lando Norris coraz więcej ma takich dziwnych zachowań, że wszystko idzie niby dobrze, bo ten jego wyścig był dobry, to trzeba jakby przyznać, że wyglądało to dobrze, ale jakby kolejny raz skończyło się tak, że po prostu wychodzi bardzo zły obraz tego, co się dzieje po prostu z Lando Norrisem.
Mhm. Mhm. Warto też wspomnieć, że Oscar Piastri gonił przez ostatnie okrążenia Antonellego i gdyby nie może ta kolizja, to mógłby wyprzedzić Włocha.
No nie wiadomo, co by było, ale ogólnie zapowiadało się dobrze, bo ten pierwszy manewr Lando Norrisa był naprawdę całkiem, całkiem taki jakby w porządku. I mówię, no może tutaj będzie jakieś fajne ściganie, już się tutaj szykowałam, a tutaj skończyło się jak się skończyło.
Mhm.
No, nie bójmy nazywać się rzeczy po imieniu. Lando Norris zepsuł wyścigi sobie i swojemu koledze, ponieważ Oscar Piastri znajdował się przed tym atakiem Anglika w zasięgu DRS-u, tak? Miał Kimiego Antonellego w zasięgu DRS-u, tracił mniej niż sekundę i też chyba okrążenie przed tym atakiem bardzo zbliżył się do Antonellego i gdyby nie walczył z Lando Norrisem, bo wiadomo, że walka kierowców automatycznie daje przewagę temu, który jedzie z przodu i z nikim nie walczy, kto może sobie na swobodnie uciekać, walka kierowców zabiera im obu czas.
Mhm.
No i teraz pytanie, czy jeśli Lando Norris dostałby polecenie od swojego zespołu, żeby nie walczyć z Oscarem, no to wtedy podejrzewam, że Oscar Piastri wyprzedziłby Antonellego, bo miał mimo wszystko nowsze opony od Włocha, świeższe opony. No i później mógł to zrobić również Lando Norris i McLaren mógł skończyć na miejscach 3-4, później ewentualnie mogłoby dojść do jakiejś zamiany, chociaż wiemy, że pewno zakończyłaby się jakimiś tam kontrowersjami. Także McLaren mógł mieć dwa bolidy bardzo wysoko, miał ostatecznie jeden wysoko na czwartym miejscu, chociaż Oscar Piastri po drugim miejscu w kwalifikacjach, trzecim miejscu w kwalifikacjach pewno liczył na podium, no ale nie da się cały czas wygrywać, nie da się cały czas być na podium. Mimo wszystko to, co prezentował w treningach, a to, co pokazał w wyścigu, to jest bardzo dobra rzecz.
Mhm.
No i chcąc nie chcąc znowu ucieka Lando Norrisowi w klasyfikacji kierowców w klasyfikacji o Mistrzostwo Świata. Lando Norris, powtarzam to od początku, spotykałem się z głosami takimi sprzeciwu, trochę z głosami, które chwaliły Lando Norrisa, próbowały go bronić. Widzę, że tutaj niektórzy...
Widzę, że patrzysz na koleżankę obok.
Nie, no myślę, że tutaj Oliwia ma swoje zdanie o Norrisie. Dzisiaj cieszę się, że przeszła na tą lepszą stronę mocy i też przyznaje mi rację. Ja od początku powtarzam, że Lando Norris popełnia zbyt proste błędy, jeździ nie tak, jak przystaje na przyszłego mistrza świata. No i dzisiaj w tym wyścigu i w kwalifikacjach też było to samo. Nie ukończył pierwszego okrążenia pomiarowego w Q3, później skończył swoje pomiarowe z dużą stratą, ostatecznie startował dopiero z siódmej lokaty. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w końcówce sezonu, w dalszej części sezonu, no ale porównajmy sobie dotychczasową jazdę. Oscar Piastri dużych wpadek nie miał oprócz tej Australii, gdzie i tak mimo wszystko punkty jakieś wywalczył, a Lando Norris to już tych wpadek trochę by się zdarzyło. Także na tą chwilę Oscar Piastri moim zdaniem jest faworytem, jeśli chodzi o Mistrzostwo Świata, a Lando Norris powinien oglądać się za swoje plecy, bo tam Max Verstappen zawsze czyha i będzie chętnie atakować.
Znaczy się, ja powiem szczerze, że jakby liczyłam wcześniej faktycznie na jakąś walkę i gdzieś tam widziałam jakiś jednak potencjał Lando Norrisa, też jakby bez przesady to nie jest jakiś słaby kierowca, aczkolwiek no patrząc na to, co się dzieje teraz, to jest coraz gorzej chyba i też faktycznie myślę, że takie rzeczy, które zrobił teraz, bo to już była trochę przesada jednak, to już może pokazywać McLarenowi jakby na kogo oni będą stawiać, bo to już naprawdę jest taki <laughs> mocny statement, jeżeli chodzi o to, bo takich rzeczy no, nie powinien robić kierowca, który tam chce walczyć o Mistrzostwo Świata, ale trzeba też przyznać, że ten weekend w ogóle nie był specjalnie udany, jeżeli chodzi o McLarena. Jakby wydaje mi się, że to po prostu jest jakby wpadka na zasadzie takiej, że raczej przewiduję, że McLaren wróci gdzieś tam raczej do czołówki, a tutaj po prostu akurat no ten tor po prostu im jakoś wybitnie nie podpasował, bo i Piastri jakoś szczególnie nie błyszczał i Norris, no to już <laughs> sobie powiedzieliśmy co, ale <laughs> no Lando Norris gotowy był na walkę, już się pytał po prostu, już się pytał zespół, czy jakby był safety car, to zmieniamy opony na miękkie, a tu safety car <laughs> wywołał, tutaj safety car wywołał sam Lando Norris, więc no skończyło się jak się skończyło.
Może mu zmienili, może mu zmienili.
Tutaj też Patryk powiedział, że zabrakło komunikatu, a problemy z komunikatami były w Ferrari, tym bardziej na linii Charles Leclerc, który chciał zamiast planu B, plan C, potem nie chciał zjeżdżać do boksu. W ogóle jak uważacie, co zawiniło? Czy tutaj ta komunikacja z kierowcą, czy może taktyka już nałożona przez zespół?
No tutaj komunikacja Ferrari to już zawinia od wielu, wielu lat, sezonów, nic nas to nie dziwi. Pamiętamy te komunikaty pod wodzą Matteo Binottiego, Ty.
Binotto.
<laughs> Nie, Binotto, o Jezus, ale się teraz popisałem się odmianą <laughs> nazwiska włoskiego.
Mattii Binotto. <laughs> No ja mam problemy na przykład z George'em Russell.
George'em Russellem, no właśnie, teraz mnie to pokonało.
<laughs>
Ale koniec końców, jak się spojrzy na te miejsca 5 i 6, no to są solidne punkty. Też wiemy, że Lewis Hamilton miał na 13 okrążeniu przygodę ze zwierzęciem, które no, przejechał i uszkodziło mu bolid. No i ostatecznie później znajdował się 30 sekund za czołówką, miał 20 sekund przewagi nad Fernando Alonso, także był tak na ziemi niczyjej trochę i jechał swój wyścig, nie walcząc z nikim i też na to się skarżył przez radio. No komunikacji Ferrari nie ma, Ferrari walczy z Red Bullem w konstruktorce, chociaż bardziej chyba wypadałoby powiedzieć, że z Maxem Verstappenem niż z Red Bullem. No i myślę, że tak mimo wszystko ta walka będzie wyglądać. Czy do Mercedesa doskoczą, nie wiem. Wydaje mi się, że Mercedes ma trochę na razie więcej lepszych wyścigów na swoim koncie mimo tych wpadek, a Ferrari, pamiętamy sytuację na przykład z Chin.
No widać to też w klasyfikacji, że Mercedes ma
Tak, widać w klasyfikacji. Monaco miało bardzo dobre Ferrari, wyścig w Hiszpanii też nie najgorszy. No ale niestety to Kanada taką trochę porażką się okazało, chociaż te miejsca, tak jak powiedziałem, no nie wyglądały źle.
Stabilne.
Piąte, szóste miejsce to mimo wszystko są solidne punkty.
no problemy z alfabetem u Ferrari trwają i nie zanosi się, żeby się zakończyły. Ja się zastanawiam po prostu, ile Charles Leclerc tam już wytrzyma, bo mam wrażenie, że już jest na granicy wytrzymałości.
Też gotuje się Hamilton, który mówi, że on tak naprawdę jest niezauważalny w wyścigu, on nie wie, co się dzieje i też jego zespół nie potrafi mu powiedzieć, co się dzieje.
Tak, mam wrażenie, że to jest częste, jeżeli chodzi o Lewisa Hamiltona w tym sezonie, że on jest taki trochę bezbarwny, gdzieś tam nie widać go w tych wyścigach i po prostu właściwie nie jest ani dobrze, ani źle, znaczy wiadomo, że prędzej źle, ale jakby, że to jakoś tak ja Lewisa Hamiltona po prostu nie widzę, mam wrażenie, w tym sezonie za bardzo, więc to no nie wiem, czy tu o Ferrari coś mądrego można w tym momencie powiedzieć, ale
Mhm. Na pewno coś mądrego można powiedzieć o naszym fantasy, więc przejdziemy teraz do naszego kącika fantazowego. Patryk, cały czas jesteś na podium, gratulujemy, jesteś pierwszy w tym momencie. Ja jestem na drugim miejscu, za nami jest Dominik Stachowiak. Oliwio, co się dzieje? Byłaś ze mną na podium, a teraz jesteś piąta.
ja po prostu jeszcze, ja zostawiam sobie po prostu najlepsze na koniec. Ja jeszcze mam w zanadrzu chipy do użycia, wszystko jest przemyślane i liczę na to, że niedługo pojawi się duży skok punktowy.
Mhm. Dobrze, Patryku. Co zrobić, żeby być z taką przewagą przez tyle tak naprawdę weekendów?
No, po pierwsze też Polaku numer 134 w tej grze, już spojrzałem dzisiaj rano, jak to się wszystko układa, także bardzo się cieszę, że jestem tak wysoko. Co trzeba zrobić? Trzeba mieć chłodną głowę i nie podpalać się po jednym wyścigu, nie sprzedawać kierowców, nie sprzedawać konstruktorów, ponieważ mogą oni później zaskoczyć, co ten wyścig też nam dobitnie pokazał.
Mhm.
<laughs> Przepraszam, Natalia, ale...
Ja się pochwalę, po tym wyścigu Jeszcze jakby przed dodaniem punktów za wyprzedzanie miałam punktów minus 4. Aktualnie mam punktów 58 bodajże, ale Dominik, który tracił do mnie tak koło 200 punktów, jeszcze mnie nie wyprzedził, więc ja się zamierzam odkuć niebawem. Wrócę do moich starych kierowców oraz konstruktorów i zobaczymy, co to będzie.
No zobaczymy, co to będzie. Ja się cieszę, przewaga jest duża. Myślę, że powoli mogę już chłodzić szampana. Nie wiem tylko, kiedy wystrzeli, jak duża ta przewaga jest potrzebna. Oliwia tutaj coś odgrażała się o chipach. Ja też użyłem tylko raz chipu dopiero, także na spokojnie do przodu.
Ja również.
Niektórzy to już...
Niektórzy, którzy w tym studiu ostatnio występowali, chyba już zużyli wszystkie możliwe i nadal, nadal dużo tracą, ale po co rozmawiać o przegranych, rozmawiajmy o zwycięstwach, a tutaj mamy dwóch członków podium i mam nadzieję, że też przyszłego trzeciego członka podium, bo tak się ten sezon zaczynał, że w trójkę byliśmy na podium.
Tak, należy tylko wyprzedzić Mikołaja Schuberta i będziesz szła
Tak,
No.
w górę.
to nie jest trudne zadanie. Ja się cieszę.
A ile tam jest, jaka tam jest różnica do Mikołaja?
74 punkty.
No to chip i...
No, także na razie jest dobrze, na razie jest dobrze i oby tak było dalej.
Dobrze, możemy teraz przejść do plusów i minusów weekendu. Kto was zaskoczył pozytywnie? A może to już kolejny raz ktoś was zaskoczył pozytywnie?
No, myślę, że niespecjalnie oryginalnie, ale ja dam tego plusa dla Kimiego Antonellego, bo po prostu uważam, że należy się za to pierwsze podium, za to, jak przyjechał po prostu bardzo dobry, solidny wyścig i też za ten start, bo to trzeba przyznać, że Oscar Piastri też nie jest kierowcą, który się ściga źle, a wręcz przeciwnie, więc to, że on sobie wywalczył tą pozycję na starcie i dowiózł to i ogólnie całokształt tego, to ja po prostu postawię na tego zawodnika.
Mhm.
Ode mnie plus do Lance'a Strolla, uważam, że ma za sobą bardzo dobry weekend i chcę powiedzieć, że nie zgadzam się z karą 10 sekund, która została na niego nałożona przez sędziów, ponieważ bardzo dobrze bronił się przed Pierrem Gaslym, bardzo dobrze najpierw go wyprzedził, później się obronił i ta decyzja sędziów dla mnie niezrozumiała. Chcę pokazać swoją solidarność z Kanadyjczykiem, dlatego ode mnie plus dla tego kierowcy. No to skoro nie tak, to powiem Franco Colapinto. I tutaj zanim będą nieprzychylne komentarze, chcę powiedzieć, że Argentyńczyk ma za sobą kilka nieudanych wyścigów, ale wczoraj jechał naprawdę bardzo dobrze. Nieudana końcówka zabrała mu punkty, ale patrząc na poprzednie wyniki, uważam, że ta decyzja ma naprawdę sens i mam nadzieję, że teraz Urząd Cenzury przejdzie, ponieważ Franco Colapinto był na dobrym miejscu w kwalifikacjach, był na dobrym miejscu w wyścigu i jechał w punktach, niestety pod koniec skończyło się jak się skończyło, ale pokonał swojego zespołowego kolegę. No i niestety Alpine nadal zajmuje ostatnie miejsce w klasyfikacji konstruktorów.
Ale ode mnie właśnie Argentyńczyk na pochwałę i mam nadzieję, że jeszcze trochę tych szans w Alpine dostanie.
Ja oprócz oczywiście Fernando Alonso i Nico Hülkenberga, o których już mówiliśmy, chciałabym wyróżnić Carlosa Sainza, który poprawił swoją pozycję z kwalifikacji o 6. I no, wydaje mi się, że to on mimo wszystko błyszczał w tym Williamsie, trochę w cieniu był Albon, on się poprawił i jednak mimo wszystko uważam, że Carlos Sainz ma bardzo dobry ten sezon. Czasami jest pod górkę, czasami z górki, ale mimo wszystko punkty są i wydaje mi się, że taka poprawa z kwalifikacji powinna być wyróżniona. A jakie są minusy według Was?
Czyli nasz zwycięzca został bez plusa, George Russell. Znaczy, szczerze mówiąc, myślałam o nim, ale ten manewr <laughs> za safety carem to tak trochę przyćmił. Ale tak, minusy. To możesz, Patryk, zacząć. Wiem, że czekasz na to, także zostawię ci tutaj.
No to w takim wypadku minusy. No to niech będzie Lando Norris. No cóż mam powiedzieć, już nie będę wymyślać. Fatalny występ, końcówka występu, bo początek i później było dobrze, rozkręcał się. No niestety była szansa na punkty, była szansa nawet na przegonienie Piastriego w klasyfikacji generalnej. Skończyło się na niczym i skończyło się też na 5 sekundach kary, które zostały dodane dla Lando, do czasu Lando Norrisa podczas tego <laughs> wyścigu, także chyba kara symboliczna, no ale tutaj nie było co liczyć na karę przesunięcia w kolejnym wyścigu, bo przejechał już 70 ponad 5%, także ode mnie Lando Norris.
No, kara symboliczna dosyć. Ja się podpisuję, jakby nie widzę tutaj innego typu, bo do teraz jestem w szoku, co się tam zadziało, także podpisuję się już bez większego komentarza.
Ja również się podpisuję pod waszym zdaniem i ostatnia tu teraz kwestia do rozważenia. Austria, wyścig w Austrii. Teraz jest tydzień przerwy i wracamy. W ogóle jakie są wasze przewidywania, co sądzicie?
No ja myślę, że McLaren wróci tutaj do wygrywania. Nie wiem jeszcze, który z kierowców. Być może Lando Norris będzie chciał się odkuć za tą Kanadę, ale właśnie stawiałbym na McLarena, stawiałbym na Maxa Verstappena, który na pewno będzie tam dopingowany przez rzeszę swoich kibiców i fanów w pomarańczowych koszulkach, których nigdy na tym torze nie brakuje. Mam nadzieję, że Ferrari w końcu się podłączy, może nie do walki o zwycięstwo, ale do podium i że Lewis Hamilton w końcu będzie miał z kim walczyć, a nie tylko dublować rywali. I liczę też na solidne punkty od Fernando Alonso. Myślę, że to może być trochę gorszy weekend dla Mercedesa, ale to wszystko zobaczymy, jak się potoczy.
No, ostatnio Russell wygrywał w zeszłym roku w Austrii, więc kto wie. Ale ja bym chyba też stawiała, jeżeli mam postawić się na jakieś konkrety, to chyba faktycznie na ten powrót McLarena do czołówki ścisłej.
Myślę, że kierowcy McLarena, no jakoś po tym wyścigu ciężko mi postawić na Lando Norrisa, więc powiedzmy, że Oscar Piastri, ale też może faktycznie ten Red Bull gdzieś tam w tym swoim domowym wyścigu coś tam Max Verstappen uda mu się specjalnego wyczarować dla swoich fanów, także może tak.
Zobaczymy.
Tak, zobaczymy, czy wasze typy się spełnią. Ja dziękuję, że byliście z nami. Widzimy się za 2 tygodnie. Prowadziłam ja, Natalia Szykoła, a razem ze mną był Patryk Szymański i Oliwia
Dzięki.
Dzięki.
Gramza. Dziękujemy.